Władza wystraszyła się tej demonstracji trzynastego grudnia. Dlaczego tak mówię? Zapraszam wszystkie osoby zainteresowane tym na grupę na Facebooku Opór, póki jeszcze istnieje. Wypowiedzi organizatora tego protestu trzynastego grudnia w Warszawie, przypominam, kto może na Warszawę, posty tego pana jest bardzo trudno udostępniać. Jeden post udało mi się za czwartym razem, za czwartą próbą udostępnić. Następnego postu już nie mogę. Cały czas mi odrzuca. Nie można udostępnić, nie można udostępnić. Za siódmym razem po prostu się poddałem. Dlatego tutaj, czekając na następny termin, króciutko z wami postanowiłem się połączyć i wam to przekazać. Jeżeli ktoś się interesuje, proszę wejdźcie na grupę na Facebooku Opór i tam znajdziecie wszelkie informacje, kto, co, po co, z kim, na co, dlaczego i w ogóle. Także to jest ważna, ważna, ważna wiadomość. Facebook blokuje totalnie. Już w tej chwili to już jest masakrycznie. E, mam sygnały od innych ludzi. Bardzo obcina zasięgi, przerywa internet. Oczywiście to nie jest <laughs> zerwanie połączenia, bo Facebook nie ma wpływu na połączenie z internetem, ale ma wpływ na połączenie ze swoimi serwerami. Wyskakuje, często zdarza się taka informacja, brak połączenia z internetem, za chwilę jest, odzyskałeś połączenie z internetem. Nie. Utraciłeś połączenie z serwerami Facebooka i odzyskałeś połączenie z serwerami Facebooka. To jest fałszywa informacja. Sprawdziłem to u znajomych informatyków, którzy takie same problemy mieli i właśnie sprawdzili. Internet był cały czas stabilny, połączenie było. Było tylko przerwa w połączeniu z serwerami Facebooka. Także naprawdę mm, szukajcie informacji. Tak jak powiedziałem, powtórzę jeszcze raz. Grupa na Facebooku Opór. Jeżeli kogoś interesują bieżące wydarzenia e, i tematy związane z tą demonstracją trzynastego grudnia w Warszawie. Ja lecę już na następny termin, bo widzę, że przyjechali moi współpracownicy, także pozdrawiam serdecznie, jak zawsze uśmiechnięty wasz Pawlo. Miłego popołudnia.